Takich rywali gwarantują niezapomniane emocje. Która z tych drużyn dziś będzie mogła świętować? To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Legia Warszawa zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Śląsk przyjeżdża na stadiony rywali jak do siebie. Z łatwością wywozi z nich punkty.
Wygrali już siedem razy w ostatnich trzynastu spotkaniach i mogą się pochwalić najlepszym bilansem w lidze w spotkaniach wyjazdowych. Pytanie, jakie warunki postawią im dziś rywale, bo z ich strony możemy chyba tradycyjnie spodziewać się dobrej gry.
Piłka w posiadaniu Śląska, coraz bliżej bramki. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Patryk Kun przy piłce. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Piłka poza boiskiem. Będzie wznowienie od bramki. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. To musi wejść! Niewiarygodne! Nie ma tu gola!
W szatni czeka go bura od partnerów z Legii.
Zagrywają teraz piłkę w pole karne. I teraz mamy przechwyt. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Nie kombinuje, wrzuca. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Naprawdę niczego sobie centra wprost do kolegi. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
No to mamy jeden do zera. Josue. Zawodnik Śląska faulowany, ale sędzia pozwala wrocławskiej drużynie kontynuować akcję. Exposito przed szansą. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
dwa do zera. Gramy dalej. I teraz wojskowi tracą piłkę. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką. Zablokował, no ale jest pod presją. Teraz trzeba to wybić. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Ma teraz szansę. Nie, nie daje się zaskoczyć.
Kończy się katastrofalna pierwsza połowa w wykonaniu gospodarzy. Naprawdę nie wiem, czy mają tu jeszcze co ratować, Jacku. To jest póki co deklasacja.
Trudno powiedzieć cokolwiek dobrego o tym występie, skoro wszyscy doskonale wiemy, że ten zespół stać na dużo, dużo lepszą grę. Na pewno zbyt ospale trwało rozgrywanie piłki, a poza tym przy interwencjach defensywnych zabrakło zdecydowania. Takie rzeczy się mszczą.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Podanie do Exposito. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Daleko dogrywa w pole karne. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Patryk Kun. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Nie, nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa.
Marcin Konczkowski. Musi uważać, strata byłaby katastrofą. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja, gramy dalej. Zawodnicy Śląska mogą spróbować flanką, zrobiło się tam miejsce. Nie, tak uderzać nie wolno, to nie ma sensu. Piłka szybuje wysoko nad bramką.
Takie uderzenie to chyba efekt stresu. Na treningu z pewnością wyglądałoby to o niebo lepiej, ale realia meczowe rządzą się swoimi prawami.
Sztab trenerski wojskowych nie czeka, będzie korekta składu. Legia może zaatakować skrzydłem, dużo się tam teraz miejsca zrobiło. Okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Nie, nie będzie z tego bramki. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Powinien do tego dojść. Schwarz! Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Przejęcie piłki. Obiecujące zagranie przed pole karne. I bramkarz górą.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Wychodzi na pozycję. Mają czego żałować po tym kontrataku. Prawie wszystko wyglądało w nim perfekcyjnie.
Ale od tego prawie zależy często wynik spotkania.
Bączkowski przy piłce. Śląsk zacznie spoza linii bocznej boiska. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. Zaraz ostatni gwizdek, więc możemy już śmiało powiedzieć, że nie był to najlepszy występ w wykonaniu drużyny gospodarzy. Spora różnica klas na boisku.
Ich postawa to spore zaskoczenie i in minus. Przede wszystkim zabrakło tutaj chwila, chwila, pachnie tu golem.
Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. To może być groźne. Będzie kontra. Uwaga, wychodzi sam na sam. Uwaga, wciąż niebezpiecznie. Nie wyszedł mu teraz ten strzał podcinką.
Bo to wymaga jednak sporej precyzji. Trzeba mieć czas i miejsce. Tu było trochę za dużo chcieństwa.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Nie daje się teraz zatrzymać. Spotkanie dobiega końca, więc Śląsk inkasuje trzy punkty.
Dzisiaj można powiedzieć dzień jak co dzień, po prostu kolejny mecz i kolejne wysokie zwycięstwo wyjazdowe. Ale czy można się dziwić, skoro mówimy o zespole osiągającym najlepsze w całych rozgrywkach wyniki na wyjeździe? Moim zdaniem zaskoczenia nie ma.